W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do świętego Charbela. Święty Ojcze Charbelu, w tej litanii pragniemy powierzyć Ci wszystkie nasze intencje, prosząc Cię pokornie, byś wstawiał się za nami u Ojca w niebie. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Pustelników, módl się za nami. Święty Ojcze Charbelu, módl się za nami. Święty Charbelu, żyjący cudzie Boga, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, bohaterze pobożności, miłości i wiary, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, czyste źródło zaspokajające wszelkie pragnienie, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, lekarstwo uzdrawiające duszę i ciało, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, hojny dawco przepełniający wszystko, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, pustelniku zdumiewającymi cudami słynący, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, wzgardzicielu wszelkich bogactw tego świata, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, baranku pokorny, z sercem pełnym współczucia, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, aromacie drogocenny przenikający świat, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, wielki sługo Najświętszego Sakramentu i Najświętszej Maryi Panny, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, przykładzie pobożności zdumiewający dwugodzinnym dziękczynieniem po przyjęciu ciała Chrystusa, umocnij naszą wiarę.
Święty Charbelu, hojny dawco napełniający błogosławieństwami stworzenia, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, wonne kadzidło cedrów Libanu, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, światło oświecające Kościół Boży, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, światłości wspaniała, którego grób przez 40 dni nad ziemskim blaskiem jaśniał, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, wdzięczny powierniku wysłuchujący próśb wiernych, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, niewinny i posłuszny ponad wszelką chwałę, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, biedaku kochający i przyjmujący z miłością każde cierpienie, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, głosie wołający i budzący sumienia, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, doskonały wzorze dany ludzkości naszego stulecia, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, aniele w naturze człowieka, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, bezcenny klejnocie zakonów, umocnij naszą wiarę. Święty Charbelu, skarbie nasz i wieczna chlubo, umocnij naszą wiarę. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Ojcze Charbelu, wielki pustelniku Boga, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty świętego Charbela, kapłana i pustelnika, porwałeś i zraniłeś pięknością swojego oblicza już tu na ziemi, przez co stał się mocarzem ducha i heroicznym wzorem modlitwy oraz pokuty. Dzięki Kościołowi, mistycznemu ciału Chrystusa, był w nieustannym zjednoczeniu ze swoim Panem i z ludźmi poprzez okazywane im miłosierdzie. Spraw, prosimy, abyś za jego wstawiennictwem zaszczepił w nasze serca zrozumienie dla ważności życia duchowego, pragnienie zadośćuczynienia oraz tego, co jest konieczne dla naszego uświęcenia i zbawienia.
ponieważ nie potrafimy go tak doskonale naśladować w samotności, umartwianiu i sposobach uświęcania się. Wszechmocny, wieczny Boże, który dałeś nam w osobie świętego Charbela wzór, jak mamy nieustannie naśladować i doceniać życie nadprzyrodzone, a także potrzebę pokory i wyrzeczania się, racz nam udzielić za jego wstawiennictwem łask. Proszę, wymieńcie, o które Cię pokornie prosimy, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.